Witam Was w grze SpaceChem. Jest to gra logiczna, posiadająca duże walory edukacyjne w zakresie chemii, czy też jak na przykład można też jako traktować wprawkę w języku angielskim, gdyż posiada troszkę tekstów do czytania. Uważam, że tego typu gry powinny być, do tego typu gier powinno być suplementowany język polski na zlecenie Ministerstwa Edukacji. Jednak nasze ministerstwo zajmuje się głównie tworzeniem nowych programów nauczania, zmienianiem ich co rok, co prowadzi do krociowych zysków dla drukarni, a zwłaszcza wydawców. Tu można sobie zadać pytanie, czy przypadkowo nie jest to działanie celowe, czy może są jakieś powiązania pseudobiznesowe świata polityki z biznesem, z tym lobby. No ale dajmy tej sprawie spokój, wróćmy do gry. Nie będę tu się zbytnio rozczulał. Tu macie jakąś mapkę, której jeszcze, powiem wam szczerze, nie przejrzałem. Tu pewnie są zadania do wykonania. To może w następnym jest odcinku poświęconym SpaceChem, jeśli będzie. Opcje, no cóż, tu nie ma się nad czym zastanawiać. U mnie to wygląda tak. Tutaj twórcy, informacje. No i tu mamy osiągnięcia. No i profil. Jak widzicie, już tu grałem, założę nowy profil. No i zaczniemy grę. Co najważniejsze, muszę wam powiedzieć od razu, że co prawda gra czerpie z chemii, ale nie jest wam potrzebna tak naprawdę znajomość chemii, nie musicie jej poświęcać uwagi, jeżeli nie chcecie i uczyć się jej, bo wszystko w grze jest proste. W zakresie oczywiście logiki, wszystko jest logiczne i każdy może da sobie radę. No cóż, mamy pierwsze zadanie.
Tu mamy krótki opis, trening, który nam opowiada mniej więcej, jak to działa. Zawsze ten trening będzie tutaj, widzicie, jak będzie coś nowego, to zawsze będzie jakiś nowy opis. Tu mamy historię, która będzie się nam odblokowywała w miarę zdobywania, rozwiązywania kolejnych zadań. To część ta właśnie do wprawki w języku angielskim. Muszę wam powiedzieć, że tę grę kiedyś już dawno widziałem, ale stwierdziłem, że za dużo angielskiego, ona jest po angielsku, za dużo tego i sobie nie poradzę. Nie jest to prawdą, dacie radę, a jeśli będziecie mieli trudności, zawsze możecie zajrzeć na ten film i ja wam tu wytłumaczę. Chemii nie potrzeba znać. Tu mamy, co dostaniemy, a tu mamy, co mamy otrzymać. Jednocześnie, jak widzicie, u dołu ekranu tutaj pojawia się opis tego pierwiastka, oxygen, tlen, maksymalna ilość wiązań 2. Tu macie tablicę Mendelejewa, ona się potem przyda. Tak sądzę, jeszcze do tego nie doszedłem, tak, ale tak już zauważyłem, że chyba tak. No i to wszystko, to jest wejście z powrotem do tych informacji, których przed chwilą byliśmy. Teraz Wam wytłumaczę. To są działania, jakie możemy wykonać. Zaraz do nich omówimy. Tutaj, jak widzicie, mamy już tutorial, więc nie musicie się zbytnio rozczulać. To Wam pomoże. Tu mamy kwadracik, gdzie mamy wstawić. Jest to polecenie wejścia, czyli wywołanie wejścia, tak można powiedzieć. W tym poleceniem wywołujemy wyjście tej oto molekuły, czyli po naszemu cząsteczki. No pokażę, jak to działa. Tutaj uruchamiamy grę. O. I w tym momencie się uruchamia. Oczywiście błąd. Musimy, jak widzicie, doprowadzić z kwadratu alfa, czyli wejścia input, do kwadratu psi output. Tu jest kwadrat b, beta input, ale on jest nam niepotrzebny. Pokażę Wam, jak to działa. Bez polecenia wejścia cząsteczka nam się nie pokaże. To jest polecenie złap, upuść. W każde z tych poleceń możemy wejść i zmienić ich kolorek, nie musimy przestawiać. I możemy też zrobić pojedyncze polecenie, co się pewnie będzie przydawać. Polecenie start też możemy wejść, zmienić kierunek wyjścia.
Zatem wróćmy do tego polecenia. Złap, upuść. Tu mamy kierunki. Wszystkie te działania, jak widzicie, możecie też wykonywać za pomocą literek. Klikacie sobie, naciskacie, co zrobiłem akurat do góry W i po naciśnięciu na klawiaturze W klikacie sobie myszką lewym klawiszem kwadrat, w który chcecie postawić. Skasujmy to delete'em i zróbmy według tego, co nam tu pokazują. Wrzucamy. Tu mamy polecenie odwróć. Zobaczycie, jak to działa. Teraz znowuż mamy strzałeczkę w górę. Teraz co nas są? Strzałeczkę w tą stronę. Teraz mamy znowuż upuścić lub złapać. I na końcu mamy out, polecenie wyjścia. Właściwie dokonaliśmy wszystkiego. Teraz możemy sobie wybrać, jak chcemy to puścić. Może najpierw powoli. To jest chwytak, to ciemnoczerwone, które pozwala nam chwytać atomy, cząsteczki i je przenosić. O, widzicie, tu był, spauzuję, tu mieliście upuścił, a tym poleceniem, tak jak samo tu polecenie wejścia, pozwala na wyjście atomów, kieruje go do wyjścia, znaczy tu akurat cząsteczki do wyjścia i znika nam z planszy. Teraz, żeby zaliczyć to zadanie, o, mamy po zaliczeniu wykresiki naszych zdolności, co nam się udało, ile cykli, ile reaktorów użyliśmy, bo my byliśmy teraz w reaktorze i ilość symboli użytych na planszy. Robimy continue. Teraz po lewej stronie możecie sobie zobaczyć wasze osiągnięcia na tym zadaniu. Prawdopodobnie te wykresy tam to są osiągnięcia ludzi w sieci. Możecie tutaj też siebie podejrzeć. Wrócimy do zadania jeszcze, bo chciałem jeszcze wam coś pokazać. Możecie to modyfikować w różny sposób. Może pokażę na przykładzie. Na przykładzie pokażę. Na przykład to możemy sobie wstawić tutaj. Odwrócić. Usuniemy To wrzucimy tu. Tu macie taki znaczek, że tu będzie zawracał nasza cząsteczka. Zresztą zaraz to zobaczycie. Teraz jeszcze jedna ważna rzecz. W pole wejścia macie pokazane tu dokładnie, w których kwadratach się pokaże atom lub cząsteczka, czyli tutaj. Natomiast pole wyjścia nie musicie go ustawiać tu w tym miejscu. W dowolnym miejscu na terenie tego kwadratu, byle cząsteczka w całości się tutaj zmieściła. Pole wyjścia, polecenia wyjścia nie musi być też tutaj, może być tu, co za chwilę Wam pokażę. Skrócimy sobie ten i pójdźmy, zobaczmy, co tu wyszło. Aha. No i widzicie błąd, bo popełniłem tu błąd tego typu, że nie było, ale teraz powinno być dobrze. O, myślę, że dobrze, chociaż jeszcze. Tak, łapiemy cząsteczkę. O, widzicie, o czym mówiłem, musi się w całości znaleźć i mamy kolejny błąd, ale możemy tu na przykład dać to polecenie i już nam się mieści i działa, widzicie? To możecie przyspieszyć dwukrotnie, tam ilokrotnie, to nie wiadomo, w każdym razie według strzałek. Tak, no i to najszybsze to już Wam pokazałem. To zaliczyło nam zadanie i teraz mieliśmy już tylko 107 cykli i 8 użytych symboli, czyli poszło nam lepiej. Możecie się bawić w ten sposób, żeby poprawiać swoje wyniki, ale nie musicie, jak zauważyliście, wystarczy zaliczyć w dowolny sposób zadanie i można przejść do następnego. W tym filmie jeszcze wejdę w to drugie zadanie. Tutaj chyba jest wstęp o tworzeniu wiązań, ale to zadanie jeszcze nie będzie tego dotyczyć. Zrobię drugie, bo jak widzicie jest bardzo podobne do pierwszego. I omówimy sobie tutaj. Tu mamy przełącznik kolorów. Tu możemy zblokować, wyłączyć na przykład, o, tu nam niepotrzebny w tej chwili czerwony, możemy go wyłączyć. Tak? Nie chce się wyłączyć. Nie daje nam takiej możliwości. No ale, a tu możemy zblokować i nic nie możemy zrobić.
No dobra, to zacznijmy według tego, tak jak oni, co ja tu robię. O, przełączmy na beta wejście, strzałka w górę, strzałka w prawo, złap. No i odkrywa nam się tu pole wyjścia. Jak widzicie, są dwa pola wejścia i dwa pola wyjścia. Alfa i beta to wejścia, psi i omega to wyjścia. Tu jest opisane, że to jest wyłączone, disable, i tutaj mamy doprowadzić, aha, tu właśnie mamy połączyć dwa atomy wodoru, czyli mamy tutaj coś na temat wiązań jednak. No, nie wiedzieć, zapomniałem. Aha, nie, nie mamy, co ja gadam. Z tej strony są też dwa. Jest też hydrogen. No to co? No to zrobimy tak. Teraz wam pokażę, że nie trzeba wyjeżdżać poza. Można dla skrócenia bezpośrednio wyjść z polecenia out i sprawdzimy, czy się to zadziała. Proszę bardzo. Puścimy na razie powoli. A możemy o właśnie wyłączyć, żeby nam nie przeszkadzało. Przyspieszmy. Może jeszcze bardziej. Tu macie cykle. 10 trzeba było. Nie zawsze jest 10, nieraz jest więcej. To już zauważyłem. No i znowu jesteśmy w tabeli wyników i możemy kontynuować. No, to tyle na początek. Może zrobię kolejne filmy. Wiem, że nikt tego pewnie nie będzie oglądał. Nie tylko dlatego, że to mój kanał, ale bo to gra logiczna, nie wiedzieć czemu wszyscy się ich boją. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.